W przyjaznych deklaracjach mamy szybkie i proste sposoby na składanie korekty DN-1. Pierwszy to skorzystanie z kreatora online. Jest idealny dla osób, które wolą wprowadzać dane bez korzystania z dodatkowych plików. Ta opcja sprawdzi się szczególnie dobrze, jeśli dopiero zaczynasz swoją przygodę z przyjaznymi deklaracjami. Drugi to wczytanie pliku DEK. Jeśli posiadasz plik roboczy poprzedniej deklaracji, możesz go zaimportować, a następnie wprowadzić potrzebne zmiany. Na przykład usunąć sprzedane nieruchomości, dodać nowe lub zaktualizować istniejące dane. Trzeci to import danych z pliku Excel. Jeśli zarządzasz wieloma nieruchomościami i posiadasz ich bazę w Excelu, wystarczy zaimportować wypełniony szablon do kreatora. Dane zostaną uzupełnione automatycznie, a Ty dodasz tylko informacje z poprzedniej deklaracji, np. kwoty rat za poszczególne miesiące. Czwarty to import danych zarówno z pliku Excel, jak i DEK. Kreator pobiera informacje z obu źródeł, co znacznie ułatwia proces wypełniania deklaracji. Wystarczy, że przejrzysz wprowadzone dane, podpiszesz i wyślesz gotową deklarację. W opisie filmu znajdziesz rozdział przypisany do każdej z tych metod. Wybierz najlepszą dla siebie i pamiętaj, aby po złożeniu deklaracji pobrać plik DEK, który ułatwi wypełnienie ewentualnej korekty w przyszłości. Od czego zacząć? Wejdź na przyjaznedeklaracje.pl. Podaj nazwę miasta lub kod pocztowy Twojej nieruchomości i wybierz z listy Twój urząd. Pojawi się ekran, na którym będzie można wybrać spośród omówionych we wstępie opcji. Przedstawimy teraz szczegółowo każdą z nich. Sposób pierwszy. Złożenie korekty DN-1 z kreatorem online. Aby skorzystać z kreatora online, wybierz drugą opcję. W sekcji Cel złożenia deklaracji zaznacz pierwszą korektę deklaracji, a następnie wybierz miesiąc, od którego ma ona obowiązywać. Jeśli składasz korektę z powodu zbycia lub nabycia nieruchomości, wybierz miesiąc następujący po tym zdarzeniu. Na przykład, jeśli zbycie nastąpiło 12 lipca, zaznacz sierpień. Następnie przejdź do uzupełnienia danych skorygowanej deklaracji. Podaj wartości rat, podatku za okres, którego dotyczyła deklaracja, oraz kwotę podatku za miesiące nieobjęte deklaracją.
Wybierz miesiąc, w którym powstał obowiązek podatkowy poprzedniej deklaracji. Uzupełnij pozostałe dane dotyczące deklaracji oraz dane podatnika. Wprowadź zmiany dotyczące Twoich nieruchomości. W przypadku nabycia dodaj nową nieruchomość. Natomiast w przypadku zbycia po prostu usuń odpowiednią nieruchomość. Po wprowadzeniu zmian zobaczysz zaktualizowaną automatycznie listę rat oraz łączną kwotę podatku. W razie potrzeby dodaj odpowiednie załączniki. Sprawdź, czy zgadzają się dane osobowe reprezentanta. Pamiętaj o pobraniu pliku DEK. Sposób drugi. Złożenie korekty DN-1 z plikiem DEK. Zaznacz ostatnią opcję i dodaj z dysku swój plik DEK, jeśli podczas pierwszego składania deklaracji został pobrany na Twoje urządzenie. Jeśli nie masz zapisanego pliku DEK, ale podczas składania deklaracji podano adres e-mail, sprawdź swoją skrzynkę pocztową. Określ rok podatkowy i przejdź dalej. W sekcji Cel złożenia deklaracji zaznacz pierwszą korektę deklaracji, a następnie wybierz miesiąc, od którego ma ona obowiązywać. Jeśli składasz korektę z powodu zbycia lub nabycia nieruchomości, wybierz miesiąc następujący po tym zdarzeniu. Na przykład jeśli zbycie nastąpiło 12 lipca, zaznacz sierpień. Po wybraniu korekty zobaczysz dane poprzedniej deklaracji. Dzięki plikowi DEK zostały one uzupełnione automatycznie. Sprawdź je i popraw w razie potrzeby. Wprowadź zmiany dotyczące Twoich nieruchomości. W przypadku nabycia dodaj nową nieruchomość. Natomiast w przypadku zbycia po prostu usuń odpowiednią nieruchomość. Po wprowadzeniu zmian zobaczysz zaktualizowaną automatycznie listę rat oraz łączną kwotę podatku. W razie potrzeby dodaj odpowiednie załączniki. Sprawdź, czy zgadzają się dane osobowe reprezentanta. Sposób trzeci. Złożenie korekty DN-1 z szablonem Excel. Zaznacz pierwszą opcję i dodaj z dysku uzupełniony szablon Excel z uaktualnionymi danymi Twoich nieruchomości. Dzięki temu wszystkie dane dotyczące Twoich nieruchomości zostaną uzupełnione automatycznie. Wystarczy, że uzupełnisz dane poprzedniej deklaracji, takie jak wartości rat, wysokość podatku za okres, którego dotyczyła deklaracja oraz kwotę podatku za miesiące nieobjęte deklaracją. Na koniec zobaczysz zaktualizowaną automatycznie listę rat oraz łączną kwotę podatku. W razie potrzeby dodaj odpowiednie załączniki.
Sposób czwarty. Złożenie korekty DN-1 z plikiem DEK i szablonem Excel. Zaznacz pierwszą opcję i dodaj z dysku uzupełniony szablon Excel z uaktualnionymi danymi Twoich nieruchomości. Następnie dodaj plik DEK. Dzięki temu wszystkie dane dotyczące zarówno Twoich nieruchomości, jak i złożonej wcześniej deklaracji zostaną uzupełnione automatycznie. Sprawdź je i popraw w razie potrzeby. Co zrobić po przygotowaniu korekty? Kiedy korekta Twojej deklaracji jest już gotowa, obejrzyj ją lub pobierz, aby upewnić się, że wszystkie dane są poprawne. Przejdź do portalu ePUAP, aby podpisać, a następnie wysłać korektę Twojej deklaracji. Mamy nadzieję, że nasz tutorial ułatwi Ci złożenie korekty DN-1. Dziękujemy za poświęcony czas i zachęcamy do subskrybowania naszego kanału. Jeśli podoba Ci się ten film, udostępnij go, aby ułatwić innym wypełnienie obowiązków podatkowych.